Wspólnie ze stroną Legalni Bukmacherzy przygotowaliśmy dla Was najwyższy bonus na Prime MMA 5. Zarejestruj się z linku w opisie filmu i postaw swój pierwszy kupon bez ryzyka. Ponadto zgarniesz 35 zł za samą rejestrację z linku, który znajdziesz w opisie. Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Bagietson, witaj.
Witam serdecznie.
Kurczę, Bagietson, to taki wymęczony jesteś, bo widzę po tobie, że jesteś taki troszkę wymęczony.
Nie, no może wiesz, trochę trzeba tego, wagę trzeba do tego zjeba zrobić wagę, musiałem. Po prostu no treningi, wczoraj jeszcze byłem na treningu, także do samego końca się przygotowywałem, ale energii mi starczy. Dlatego też chcę się trochę nakręcić, żeby mieć taką większą taką energię.
Wkurzony, żeby być taki na niego.
Tak, żeby po prostu mieć motywację, żeby go rozbić w tym oktagonie.
No dobra, ale już tej energii trochę straciłeś na dzisiejszej konferencji, no bo znowu tam eksplodowałeś.
Ale może ja wyglądam tak, że brak energii, ale ja energię mam.
Ale chodzi mi, że no właśnie mówię, że masz energię, bo eksplodowałeś energicznie na konferencji, kolejny raz poleciałeś do...
Nie, ja po prostu muszę to zrobić i to jest show i po prostu poleciałem z koksem.
No tak, no to jest show, ale też z drugiej strony no masz do niego taką żywą nienawiść i to też cię napędza.
Tak, to mnie napędza i po prostu no długo wyczekiwałem na tą walkę, bo ja już od pierwszej edycji, co ja tutaj siedzę, no to już chciałem mu dać w pysk.
Dobra, dzisiaj ta sztuka się udała, dotknąłeś go, czy szybko cię ochroniarze zebrali? Bo nie widziałem, kotłowaninę widziałem, ale nie widziałem, czy doszedł strzał.
Powiem ci tak, że prawie już miałem gilotynę.
Tak?
Tak.
Myślisz, że to będzie łatwa walka dla ciebie?
Wiesz co,
Bo jak dzisiaj już prawie miałeś gilotynę.
słowa słowami, ale no nie chcę za dużo, tak wiesz. Wiem, że dużo słów jest wypowiedzianych, dużo słów jest ten, no postaram się, tak jak był performance ze styropianem, płytkami, wszystko zrobię, żeby tą walkę wygrać.
Dobra, Bagieta, jak skomentujesz te ostatnie pobicie Jasia Kapeli przez niezidentyfikowaną osobę, ten filmik, który dostał gdzieś tam oklep pod sklepem?
Szczerze mówiąc, no nie fajne z tej strony, że po prostu człowiek jest atakowany z partyzanta, ale z drugiej strony dobrze, że został.
Z partyzanta. Z jednej strony nie powinno się tak robić, ale z drugiej strony, że to jest kapela, to jest okej.
W sensie, ja nie mówię... O, tak, dobrze to ująłeś.
Czyli trochę ci uśmiechu na ustach ten człowiek zrobił.
Tak. I bardzo szybko dostałem te materiały, bardzo szybko tego. Akurat byłem u Davida na 18 i suchar mi mówi, patrz, kapela dostał.
Dobra, bo dostał za ten tatuaż, tak?
Tak.
Dobra, a właśnie jak skomentujesz to, co teraz potem, czy potem po tej akcji powiedział Kapela, że tak naprawdę on potem uciekł od niego, jak ty to skomentujesz? Czy myślisz, że tak było na poważnie, że on uciekł, nie chciał się z Kapelą mierzyć?
Wiesz co, nie wiem, jakie tam to dokładnie były ale słyszałem, że niby pies na niego ruszył Kapeli, więc może po prostu psa się przestraszył. No nie sądzę, żeby Kapeli się przestraszył.
Okej, no bo ty też masz zbliżone, nie chcę mówić do tego człowieka, ale masz takie poglądy, które nie pozwalają ci przechodzić obojętnie obok Kapeli.
No nie, nie pozwalają, ja już się nagrzałem dzisiaj, po prostu też chcę się nagrzać, po prostu być taki, mieć energię, żeby po prostu wejść i zrobić robotę, żeby widzowie też byli ze mnie zadowoleni i żeby po prostu te owocne treningi, co robiłem na treningu przygotowania, żeby przyniosły efekty.
Dobra, a bo nie wiem, czy pamiętasz, jak Kapela na którejś z konferencji Prime'u, nie pamiętam, czy to był Szczecin, czy to był Radom, miał szalik.
No, miał.
I to też się wtedy mega wyprowadziło z równowagi.
Tak, wziąłem mu ten szalik i jedna tam osoba wrzuciła na dach, nie?
Bo to nie jest tylko walka, bo ty go nie lubisz, tylko też masz z nim takie światopoglądowe konflikty, nie? Że ty...
Tak. No nie lubię w sensie, poglądy on może mieć najróżniejsze, ale po co wytacza ten armatę przeciwko osobom, które po prostu nie chcą go słuchać i po prostu powinien mieć swoje poglądy, bo ja też mam swoje poglądy, ale zostawić to dla siebie.
W ten sposób, tak? Oczywiście.
Tylko wiesz, ja też wypowiadam się na temat poglądów, żeby jak on mnie atakuje, to żeby się też bronić.
Ostatnie pytanie. Czy dalej podtrzymujesz te słowa, które wypowiedziałeś, że jak Kapela po tej walce zostanie w federacji, to ty odchodzisz?
Tak, ja podtrzymuję, ale też no zobaczymy, no też jest kontrakt.
<laughs> Właśnie o to mi chodzi.
No, co, wiesz, no ale powiem tak, że idzie się jakoś dogadać, żeby po prostu na przykład nie być na wspólnych ten, nie?
Właśnie o to mi chodzi.
Że na przykład jedną galę ja sobie odpocznę, czy tam on i tyle, nie?
A ile masz jeszcze kontraktu? Ile walk?
Tego nie mogę powiedzieć.
No dobra, to wszystko. Dzięki wielkie. Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.